Nisargadatta Maharaj. Rozmowy z mędrcem. Rozmowa z piątego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Przybyliśmy z odległych krajów. Jeden z nas jest Brytyjczykiem, drugi Amerykaninem. Świat, w którym się urodziliśmy, wali się w gruzy, a my, będąc młodzi, jesteśmy tym zaniepokojeni. Starzy ludzie mają nadzieję um- umrzeć śmiercią naturalną, ale młodzi nie mają już takiej nadziei. Niektórzy z nas mogą odmówić zabijania, ale nikt nie jest w stanie odmówić bycia zabitym. Czy możemy mieć nadzieję, że nasze życie i za naszego życia naprawimy świat? Dlaczego myślicie, że świat ma zamiar zginąć? Narzędzia zagłady stały się niewiarygodnie potężne. Również sama nasza działalność stała się destrukcyjna dla przyrody oraz dla kulturalnych i społecznych wartości. Mówisz o tym, co jest tutaj i teraz. Czy jest tak zawsze i wszędzie? Sytuacja stresowa może być lokalna i czasowa, gdy minie, zostanie zapomniana. Skala grożącej nam katastrofy jest ogromna, żyjemy w środku eksplozji. Każdy człowiek cierpi samotnie i samotnie umiera. Liczby są rzeczą względną. Gdy umiera milion, jest tyle samo śmierci, co wtedy, gdy ginie jeden człowiek. Przyroda zabija milionami, ale nie to mnie przeraża. Może w tym być tragedia i tajemnica, ale nie ma okrucieństwa. Przeraża mnie cierpienie, destrukcja i spustoszenie dokonywane przez człowieka. Natura jest wspaniała w tym, co robi i czego nie robi, ale w działaniu człowieka jest podłość i okrucieństwo. Słusznie. A więc nie cierpienie i śmierć stanowią twój problem, a podłość i obłąkanie, które stanowią ich korzeń. Czy podłość nie jest formą obłąkania? I czy obłąkanie nie jest niewłaściwym użyciem umysłu? Problem ludzkości tkwi jedynie w błędnym używaniu umysłu. Wszystkie skarby natury i ducha stoją otworem przed człowiekiem, który użyje swojego umysłu w sposób właściwy.
Czym jest właściwe użycie umysłu? Lęk oraz chciwość powodują jego błędne używanie. Właściwy użytek dokonywany jest w służbie miłości, życia, prawdy i piękna. Łatwiej to powiedzieć niż zrobić. Miłość prawdy człowieka, życzliwość, cóż za luksus. Aby naprawić świat, potrzebujemy tego mnóstwo, ale któż nam tego dostarczy? Możesz spędzić wieczność, szukając wszędzie prawdy i życzliwości, błagając Boga i człowieka. Wszystko na próżno. Musisz rozpocząć od samego siebie, szukać w sobie. Takie jest nieubłagane prawo. Nie możesz zmienić obrazu bez zmiany twarzy, którą on przedstawia. Najpierw zobacz, że cały świat nie jest niczym innym jak odbiciem ciebie samego i przestań szukać błędu w odbiciu. Zwróć się ku sobie i napraw siebie mentalnie i emocjonalnie. To, co fizyczne, pójdzie w ślad za tym w sposób naturalny. Mówisz tak wiele o reformach ekonomicznych, politycznych, społecznych. Zostaw reformy, a zajmij się reformatorem. Jaki rodzaj świata może stworzyć człowiek, który jest głupi, chciwy i bez serca? Gdybyśmy mieli czekać na przemianę serca, musielibyśmy czekać bez końca. Doradzasz doskonałość, ale to jest rada beznadziejna. Gdy wszyscy będą doskonali, świat będzie doskonały. Cóż to za bezużyteczny truizm? Ja tego nie powiedziałem. Powiedziałem tylko, nie możesz zmienić świata, zanim nie zmienisz siebie. Nie powiedziałem, zanim nie zmienisz wszystkich. Nie jest ani potrzebne, ani możliwe zmienienie wszystkich. Ale możesz zmienić siebie i wówczas zobaczysz, że żadna inna zmiana nie jest potrzebna. Aby zmienić obraz na ekranie, wymieniasz film, nie atakujesz w tym celu ekranu. Jak możesz być tak pewny siebie? Skąd wiesz, że to, co mówisz, jest prawdą? To nie siebie jestem pewien. Jestem pewien ciebie. Wszystko, czego potrzebujesz, to przestać na zewnątrz szukać tego, co tylko wewnątrz może być znalezione. Zanim zaczniesz działać, ustaw dobrze swoje widzenie. Cierpisz z powodu ostrego nieporozumienia. Rozjaśnij swój umysł.
Oczyść swoje serce. Uświęć swoje życie. To jest najszybsza droga do przemienienia tego świata. Tylu mistyków i świętych żyło i umarło. Nie przemienili oni mojego świata. Jak mogli tego dokonać? Ani twój świat nie jest ich, ani ich świat nie jest twój. Oczywiście, że istnieje świat, który jest wspólny dla wszystkich. Świat rzeczy, energii i materii. Nawet gdyby istniał taki wspólny świat rzeczy i sił, nie jest to świat, w którym żyjemy. Nasz świat to świat uczuć i idei, przyciągania i odpychania, skali wartości, motywów i podniet. Świat całkowicie mentalny. Biologicznie potrzebujemy bardzo niewiele. Nasze problemy są innego rodzaju. Problemy stworzone przez pragnienia, lęki i fałszywe idee mogą być rozwiązane jedynie na poziomie umysłu. Ty masz zwyciężyć swój umysł i w tym celu musisz wyjść poza niego. Co oznacza wyjście poza umysł? Wyszedłeś poza swoje ciało, prawda? Nie jesteś skupiony na swoim trawieniu, krążeniu czy wydalaniu. Stało się ono automatyczne. Podobnie umysł powinien pracować w sposób automatyczny, bez domagania się uwagi. A nie nastąpi to dopóty, dopóki umysł nie zacznie pracować w sposób bezbłędny. Przez większość czasu jesteśmy umysłem i ciałem, przytomni, ponieważ bezustannie wołającymi o pomoc. Ból i cierpienie stanowią jedynie wołanie ciała i umysłu o uwagę. Aby wyjść poza ciało, musisz być zdrowy. Aby wyjść poza umysł, musisz mieć umysł w doskonałym porządku. Jeśli zostawisz bałagan, nie zdołasz wyjść poza niego. Bałagan sprawi, że ugrzęźniesz w bagnie. Posprzątaj swoje rupiecie. Wygląda na to, że jest to prawo nieubłagalne. I słuszne też. Czy wolno mi spytać, w jaki sposób wyszedłeś poza umysł? Dzięki łasce mojego nauczyciela. Jaki kształt przybrała ta łaska? Powiedział mi, co jest prawdą. Co ci powiedział? Powiedział, że jestem najwyższą rzeczywistością. Co z tym zrobiłeś?
Uwierzyłem mu i zapamiętałem. Czy to wszystko? Tak, zapamiętałem jego i to, co powiedział. I chcesz powiedzieć, że to wystarczyło? Cóż więcej trzeba? Było to całkiem sporo, zapamiętać nauczyciela i jego słowa. Tobie radzę jeszcze mniej. Zapamiętaj tylko siebie samego. Jestem wystarcza, aby uzdrowić umysł i przenieść cię poza niego. Po prostu miej trochę zaufania. Nie wprowadzam cię w błąd, po co miałbym to robić? Czy chcę czegokolwiek od ciebie? Życzę ci dobrze, taka jest moja natura. Dlaczego miałbym cię sprowadzać na manowce? Zdrowy rozsądek również ci powie, że aby spełnić jakieś pragnienie, musisz skupić na nim swój umysł. Jeśli chcesz poznać swoją prawdziwą naturę, musisz przez cały czas być skupiony na sobie, aż do chwili, w której tajemnica twojego istnienia zostanie ujawniona. Dlaczego samo pamiętanie miałoby mnie przywieść do samorealizacji? Ponieważ są to jedynie dwa aspekty tego samego stanu. Samo pamiętanie istnieje w umyśle, samorealizacja poza nim. Jest to widzialny w lustrze obraz rzeczy, która jest poza lustrem. Dobrze, ale jaki jest tego cel? Aby pomagać innym, trzeba być samemu poza potrzebą pomocy. Wszystko, czego chcę, to być szczęśliwym. Bądź szczęśliwy, aby czynić szczęśliwym. Pozwól innym troszczyć się o siebie. Panie, nie jest pan odosobniony. Szczęście, którym nie można się dzielić, jest fałszywe. Jedyne to, czym można się dzielić, godne jest pragnienia. Słusznie, ale czy jest mi potrzebny do tego mistrz? To, co mówisz, jest proste i przekonywujące. Zapamiętam to. Nie czyni to z ciebie mojego nauczyciela. Decyduje nie cześć dla osoby, a stałość i głębia twojego poświęcenia się zadaniu.
Samo życie jest najwyższym mistrzem. Słuchaj uważnie jego lekcji i bądź posłuszny jego nakazom. Gdy personalizujesz ich źródło, posiadasz zewnętrznego mistrza. Jeśli bierzesz je bezpośrednio z życia, mistrz jest wewnętrzny. Zapamiętaj słowa swojego mistrza, zewnętrznego czy wewnętrznego. Rozważaj je, żyj nimi, kochaj je, rośnij w nim, rośnij z nim, uczyń je swoim własnym. Włóż nie wszystko, a wszystko dostaniesz. Ja tak postępowałem. Cały czas poświęcałem mojemu mistrzowi i temu, co mi powiedział. Z zawodu jestem pisarzem. Czy masz dla mnie jakąś szczególną radę? Pisanie to zarówno talent, jak i umiejętność. Rośnij w talent i rozwijaj umiejętność. Pragnij tego, co jest godne pragnienia. Pragnij dobrze. Tak jak przechodząc pomiędzy ludźmi znajdujesz swoją drogę w tłumie, tak odnajduj ją pomiędzy wydarzeniami, nie gubiąc zasadniczego kierunku. To jest łatwe, jeśli tylko będziesz gorący i poważny. Tyle razy wspominasz o potrzebie bycia gorącym i poważnym, ale nie jesteśmy ludźmi o jednym pragnieniu. Jesteśmy skupiskiem pragnień i potrzeb, instynktów i podniet. Nakładają się one jedno na drugie, dominuje raz to, raz tamto, ale żadne na długo. Nie ma potrzeb, są tylko pragnienia. A potrzeba jedzenia, picia, schronienia, ciała, życia. Pragnienie życia jest jedynym podstawowym pragnieniem. Wszystkie inne od niego zależą. Żyjemy, bo musimy. Żyjemy, bo pragniemy zmysłowej egzystencji. Rzecz tak uniwersalna nie może być zła. Oczywiście, że nie jest zła. Nic nie jest złe, jeśli jest na swoim miejscu. Ale jeśli chcesz znaleźć prawdę, musisz podważyć wszystko, całe swoje życie. Podtrzymując potrzebę zmysłowego oraz in- intelektualnego doznawania, zawężasz swoje badanie do poszukiwania komfortu. Szukam szczęścia, nie komfortu. A jakie znasz szczęście poza komfortem ciała i umysłu? A czy istnieje jakieś inne? Zbadaj to sam.
Kwestionuj każdy popęd, nie uznawaj żadnego pragnienia za uprawnione. Wolny od posiadania fizycznego i umysłowego, od egocentryzmu. Bądź otwarty na odkrycia. W duchowej tradycji Indii leży przekonanie, że samo przebywanie w pobliżu świętego czy mędrca prowadzi do wyzwolenia i że żadne inne środki nie są potrzebne. Dlaczego nie stworzysz ashramu, aby inni ludzie mogli żyć blisko ciebie? W momencie, w którym stworzę instytucję, stanę się jej więźniem. Faktycznie jestem dostępny dla wszystkich. Wspólny dach i jedzenie nie czynią ludzi lepiej widzianymi niż są teraz. Życie blisko nie oznacza oddychania tym samym powietrzem. Oznacza zaufanie i posłuszeństwo, niedopuszczanie do tego, by dobre intencje nauczyciela zostały zmarnowane. Miej swojego mistrza zawsze w swoim sercu. Pamiętaj o jego wskazówkach. Rzeczywiste trwanie w prawdzie jest właśnie tym. Fizyczna bliskość jest najmniej ważna. Uczyń całe swoje życie wyrazem miłości i wiary w swojego nauczyciela. To jest prawdziwe zamieszkanie z mistrzem.